Nad tym siedzi genialny kryptolog Alvin Kramer. To jest człowiek, który jako deszyfrant jest jednym z najlepszych na świecie. To właśnie on współpracuje z polskimi inżynierami, z polskimi matematykami przy złamaniu kodu. On jest nie tylko matematykiem, on zna genialnie język japoński. Tłumaczy te depesze, one nie są długie i szóstego grudnia wie, co się święci i stara się dotrzeć na dwadzieścia cztery godziny przed atakiem na Pearl Harbor z przetłumaczonymi trzynastoma częściami do prezydenta Roosevelta. Roosevelt zamiast go przyjąć, czerwony alarm, no, depesze, które mają no, wagę bomby y, atomowej. Nie udaje mu się dostać temu czołowemu kryptologowi do prezydenta Roosevelta. Dopiero generał Marshall załatwia mu tę audiencję. Dostaje się do Roosevelta, do ataku pozostają dwadzieścia dwie godziny. Roosevelt to czyta i mówi: rany boskie, przecież to jest wojna.